Gdzie jest Bóg, gdy życie nie jest pełne cudów, lecz prostych rzeczy, tylko rutyny, która wydaje się nudna? Czy kiedykolwiek czułeś się opuszczony? Nie z powodu wielkiej tragedii, ale przez ciszę w twojej codzienności? Zostaliśmy nauczeni szukać Boga w trzęsieniach ziemi i rozstępujących się morzach. Ale co się dzieje, gdy życie staje się jedynie cichą rutyną? Gdzie jest Bóg? W pustce porannej kawy. Gdzie jest On w nudzie korków? Gdzie jest On w frustracji z powodu niezapinających się rachunków? Ta pustka nie jest miejscem bez Boga. To miejsce, w którym przestaliśmy Go szukać. To miejsce, gdzie nasza wiara, zmęczona czekaniem na wielkie spektakle, zasnęła. Może nie rozmawiasz o tym z nikim. Przyzwyczailiśmy się wierzyć, że wiara to wydarzenie, a nie podróż. Nauczono nas czekać na wielkie znaki, a w tym procesie zapomnieliśmy szukać świętości w powszedniości. Szukać miłości Bożej w śmiechu dziecka, w życzliwości nieznajomego, w cieple zachodzącego słońca. Ale dziś chcę Ci pokazać pewien sekret. Sposób, aby zobaczyć to, czego Twoje oczy, zmęczone szukaniem wielkości, już nie potrafią dostrzec. Intymna, szeptana rozmowa stworzona dla Twojej duszy. Może to tutaj znowu zaczniesz dostrzegać piękno Boga we wszystkim. Nasze życie jest jak fotografia, a my często jesteśmy jak niedoświadczeni fotografowie. Skupiamy się tylko na głównym obiekcie, na centralnym punkcie. Widzimy tylko wielkie osiągnięcie, szczęśliwe małżeństwo, wymarzoną pracę, a w tym procesie ignorujemy to, co jest dookoła. Nie widzimy delikatnego światła wpadającego przez okno, cienia, który słońce rzuca na podłogę, detalu tekstury na ścianie. Nie widzimy podróży, przygotowania, czasu ciszy, który nas kształtuje. Bóg jednakże jest mistrzem fotografii. On widzi całe dzieło. Widzi piękno w rozmyciu tła. Widzi cel w cieniu. Widzi twoją historię, nie tylko jako wielkie wydarzenie, ale jako doskonałą kompozycję, gdzie każdy detal, każda mała chwila, każdy oddech ma swoje miejsce i znaczenie. A sztuka wiary nie polega na czekaniu na spektakularny cud. Sztuka wiary polega na trenowaniu naszych oczu, aby widziały obecność Boga w małych rzeczach. To nauka widzenia Jego ręki nie tylko w cudzie, który nas ratuje, ale w powietrzu, które nas podtrzymuje, w biciu naszego serca, w cieple naszego domu. To nauka widzenia Jego łaski nie tylko w przebaczeniu wielkiego grzechu, ale w cierpliwości, którą nam daje, aby radzić sobie z małymi, codziennymi błędami. To nauka widzenia Jego miłości nie tylko w ofierze na krzyżu, ale w uścisku przyjaciela, w słowie pocieszenia od brata. Czy ty też to czułeś? To uczucie, że twoje życie jest jak niewyraźna fotografia, gdzie ważne detale zaginęły w pośpiechu. Może zadajesz sobie pytanie, ale jak mam to zrobić? Jak mam wytrenować moje oczy, aby widziały Boga w małych rzeczach? Jestem tak zmęczony szukaniem bez znalezienia. A odpowiedź brzmi, Poprzez obecność. Sekret nie tkwi w szukaniu, ale w obecności. To pozwolenie sobie na bycie, w świadomy sposób, w danej chwili. To zaprzestanie pogoni za kolejnym wielkim wydarzeniem i pozwolenie sobie na zobaczenie tego, co już jest przed tobą. To jak w ogrodzie. Jeśli zależy ci tylko na zbieraniu owoców, stracisz piękno kwiatu, zapach ziemi, dźwięk śpiewających ptaków. Wiara polega na siedzeniu w ogrodzie swojego życia i docenianiu każdego detalu, każdego liścia, każdego płatka, wiedząc, że ogrodnik jest tam z tobą. Zamknij oczy na chwilę. Pozwól Bogu do ciebie mówić. On ci mówi, że jest tutaj, teraz, w tym dokładnie momencie, w ciszy twojego serca. Nasze życie jest jak ogród, a my jesteśmy ogrodnikami naszej własnej duszy. Chcemy sadzić nasiona i zbierać owoce tego samego dnia. Frustrujemy się powolnością wzrostu. Złościmy się na chwasty, rozpaczamy z powodu braku słońca lub deszczu. A w trakcie tego procesu zapominamy, że najważniejszym ogrodnikiem nie jesteśmy my. Najważniejszym ogrodnikiem jest Bóg. To On posyła deszcz. To On sprawia, że słońce świeci. To On karmi ziemię. To On podtrzymuje nasiono. Naszą częścią jest posadzenie nasiona, a częścią Boga jest sprawienie, by rosło. A twoje nasiono, ono rośnie. Może nie potrafisz tego zobaczyć. Może jest jeszcze pod ziemią, w ciemności, umacniając się, zapuszczając głębokie korzenie, aby utrzymać drzewo, którym się stanie. A my zapominamy, że najważniejszy i najbardziej znaczący proces nasiona odbywa się tam, w ciemności, pod ziemią. To tam pęka, tam się zmienia, tam zapuszcza korzenie. To tam przygotowuje się do rozkwitu, który jeszcze nadejdzie. Twój czas oczekiwania, twój czas ciszy, twoje poszukiwanie detali to twój czas pod ziemią. To twój czas zapuszczania korzeni w Bogu, łamania twardych skorupek twojej samowystarczalności, przygotowywania się do rozkwitu, który On ma dla ciebie. To, co świat widzi jako stracony czas, Bóg widzi jako czas przygotowania, a nasiono, które nie pozwoli sobie na bycie w ciemności, nie ma siły, by rozkwitnąć pod słońcem. Czy to również do ciebie przemawia? Myśl, że nawet w bólu twoja dusza jest przygotowywana na coś wielkiego. Myśl, że twoje łzy, które wylewasz w ciszy, są nasionami twoich największych zbiorów. Zamknij oczy na chwilę. Zabierz to do swojego serca i na modlitwę. Pozwól, aby prawda przeniknęła każdą komórkę twojego istnienia. Pozwól, aby pewność miłości Boga cię zalała. Nasza wiara nie jest tarczą, która nas chroni przed światem. Nasza wiara jest kotwicą, która utrzymuje nas mocno podczas burzy. Nasza wiara nie jest płaszczem, który ukrywa nas przed bólem. Nasza wiara jest światłem, które świeci w ciemności, pokazując drogę powrotną do domu Ojca. Wiem, że życie może być trudne. Wiem, że ruiny mogą być ciężkie. Ale chcę Ci obiecać z całą moją wiarą, że Twoja historia nie kończy się tutaj. Twoja historia to historia nadziei. Twoja historia to historia cudu.
Twoja historia to historia odkupienia, a autor tej historii kocha Cię bardziej niż możesz sobie wyobrazić. Zamknij oczy na chwilę. Poczuj obecność Boga wokół siebie. Poczuj Jego miłość, która Cię obejmuje, Jego pocieszenie, które Cię uspokaja, Jego pokój, który Cię wypełnia. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś, nigdy nie będziesz. Teraz, jeśli możesz, zamknij oczy i pomódl się ze mną. Ojcze umiłowany, łaskawy i miłosierny. Przychodzimy przed Twoją obecność w tym momencie z przeciążonym sercem. Chwalimy Cię, Panie, za to, kim jesteś, za Twoją nieskończoną dobroć, za Twoje nieporównywalne miłosierdzie, za Twoją bezwarunkową miłość, która nas dosięga, nawet w naszych błędach i bólach. Ty jesteś Bogiem, który nas widzi, który nas słyszy, który nas przyjmuje. Ty jesteś Bogiem, który nas kocha, nie za to, co robimy, ale za to, kim jesteśmy, Twoimi umiłowanymi dziećmi. Jesteśmy Ci wdzięczni, Ojcze, za każde doświadczenie, za każdy ból, za każdą łzę, którą wylewamy. Jesteśmy Ci wdzięczni, ponieważ pośród nich uczymy się polegać na Tobie. Pośród nich nasza wiara jest wzmacniana, nasza nadzieja jest odnawiana, a nasz charakter jest kształtowany. Jesteśmy Ci wdzięczni za Twojego umiłowanego Syna, Jezusa, który oddał się za nas na krzyżu, abyśmy mieli życie i to w obfitości. Panie, oddajemy Ci nasze rany. Oddajemy Ci nasz uraz, naszą gorycz, nasz brak przebaczenia. Oddajemy Ci kotwicę przeszłości, która nas trzyma i uniemożliwia nam pójście naprzód. Uzdrowij, Panie, rany naszej duszy. Wypełnij pustkę naszego serca Twoim pokojem. Odnów nasze siły, abyśmy mogli kontynuować wędrówkę, nie w naszej sile, ale w Twojej. Daj nam, Ojcze, siłę, abyśmy pokonali nasze bóle. Daj nam wiarę, abyśmy wierzyli, nawet gdy nie potrafimy zobaczyć. Daj nam cierpliwość, abyśmy czekali na Twój czas. Daj nam mądrość, abyśmy zrozumieli Twoją wolę, nawet gdy nie ma ona dla nas sensu. Naucz nas odpoczywać w Tobie, ufać Twoim planom, poddawać się Twojej łasce. Ojcze, przebacz nam nasze błędy, nasze wady, nasze przewinienia. Przebacz nam, że próbujemy się uzdrawiać sami, że trzymamy urazy w naszych sercach, że trzymamy się przeszłości zamiast ufać Twojej przyszłości. Oczyść nasze serce, Panie. Uczyń nas bardziej podobnymi do Jezusa, człowieka, który przebaczał, który kochał, który uzdrawiał, który odnawiał. Naucz nas przebaczać tak, jak On przebaczał. Oddajemy Ci, Panie, naszą przyszłość. Oddajemy Ci nasze marzenia, nasze projekty, nasze plany. Niech się stanie Twoja wola w naszym życiu, ponieważ ufamy Tobie. Niech nasze życie będzie odzwierciedleniem Twojej miłości, Twojej łaski, Twojego światła. Prosimy Cię, Ojcze, aby Twój Duch Święty nas pocieszał, prowadził, umacniał. Niech nas wypełni pokojem, nadzieją, radością. Niech sprawi, że będziemy czuć Twoją obecność w każdym momencie, w każdym oddechu, w każdym uderzeniu naszego serca. A na koniec, Panie, prosimy Cię, aby ta modlitwa, ta refleksja, ta komunia nie była końcem, ale początkiem nowej podróży. Podróży wiary, przebaczenia, uzdrowienia. Podróży, gdzie nasze życie jest całkowicie oddane Tobie, na Twoją chwałę, na Twoją chwałę. W imię Jezusa. Amen. Wiem, że życie składa się z momentów, faz, pór roku, a nasza dusza, jak natura, również przechodzi przez swoje własne pory roku. Jest lato radości i obfitości, gdzie wszystko kwitnie i życie wydaje się łatwe. Jest jesień oderwania, gdzie musimy nauczyć się puszczać to, co już nam nie służy. Jest zima bólu i samotności, gdzie wydaje się, że wszystko umarło. I jest wiosna nadziei, gdzie życie odradza się tam, gdzie wydawało się, że już nic nie ma. Może teraz przeżywasz swoją zimę. Może nasiona twojej radości wydają się zamarznięte, a podłoże twojego serca stwardniałe. Ale chcę ci przypomnieć, że zima jest konieczna. To w zimie korzenie się pogłębiają. To w zimie nasiono odpoczywa, wzmacnia się i przygotowuje do najpiękniejszego rozkwitu w twojej historii. Twoja zima nie jest końcem twojej podróży. Twoja zima jest początkiem nowej wiosny. A ogrodnik tego ogrodu, właściciel pór roku, jest z tobą cierpliwie, przygotowując ziemię twojego serca na to, co ma nadejść. Przypomina ci, że bez względu na to, jak długa jest noc, słońce zawsze wschodzi ponownie. Pozwól, aby twoja dusza została objęta zimą. Nie opieraj się jej. Nie próbuj wymuszać wiosny przed czasem. Pozwól sobie czuć. Pozwól sobie odpocząć. Pozwól sobie ufać, że ta pora roku minie, a kiedy pierwszy listek nadziei wykiełkuje, będziesz wiedział, że cud odrodzenia jest już w toku. Czy to również do ciebie przemawia? Myśl, że nawet w bólu twoja dusza jest przygotowywana na coś wielkiego. Myśl, że twoje łzy, które wylewasz w ciszy, są nasionami twoich największych zbiorów. Zamknij oczy na chwilę. Poczuj obecność Boga wokół siebie. Poczuj Jego miłość, która cię obejmuje, Jego pocieszenie, które cię uspokaja, Jego pokój, który cię wypełnia. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś. Nigdy nie będziesz. Życie jest jak gobelin, a my często potrafimy zobaczyć tylko jego lewą stronę. Widzimy luźne nici, bezsensowne kolory, bezkształtny wzór, a na lewej stronie wszystko wydaje się chaosem. Ale Bóg, On widzi gobelin z góry. Widzi kompletny wzór, kolory w harmonii, cel w każdej nici. Widzi dzieło sztuki, które tworzy z naszym życiem. I być może ból, który teraz czujesz, jest tylko jedną z nici, jedną z lewych stron twojej historii. Ale w gobelinie Boga ta nić ma swój cel. Jest częścią większego wzoru, wielkiego dzieła sztuki. Dzieła sztuki, które mówi o Jego łasce, Jego miłości, Jego wierności.
Może zadajesz sobie pytanie, czy ten ból minie? Czy ta walka się skończy? A odpowiedź brzmi tak. Ból ma termin ważności. Walka ma swój koniec. A kiedy pełnia znowu zapanuje w twoim sercu, spojrzysz wstecz i zobaczysz, że każda łza, każda modlitwa, każdy moment bólu był tego wart. Bo to w bólu twoja wiara została wzmocniona. To w walce twój charakter został ukształtowany. To w oczekiwaniu twoja nadzieja została odnowiona. I to w poddaniu się twoje życie zostało przemienione. Zostaliśmy stworzeni, aby żyć w pokoju, w radości, w miłości. Ale zostaliśmy również stworzeni, aby pokonywać, uczyć się, rosnąć. I to w pokonywaniu, w uczeniu się, w rośnięciu stajemy się bardziej podobni do Jezusa. Jezus, On nie obiecał łatwego życia. Obiecał życie w obfitości. A życie w obfitości to nie brak bólu, ale obecność Boga w bólu. To nie brak pustki, ale obecność Boga w pustce. To nie brak burzy, ale obecność Boga w burzy. I to jest prawda, którą musimy wziąć do naszego życia. Nasza wiara nie jest tarczą, która nas chroni przed bólem. Nasza wiara jest kotwicą, która utrzymuje nas mocno podczas burzy. Nasza wiara nie jest płaszczem, który nas ukrywa przed światem. Nasza wiara jest światłem, które świeci w świecie, pokazując drogę do Boga. Zamknij oczy na chwilę i poczuj pokój, który tylko Bóg może dać. Poczuj nadzieję, którą tylko On może odnowić. Poczuj miłość, którą tylko On może wypełnić. Zabierz to do serca i na modlitwę. Bóg kocha cię bezwarunkowo i ma doskonały plan dla twojego życia. Plan pokoju, a nie zła, aby dać ci przyszłość i nadzieję. Nasze życie jest jak partytura muzyczna, a w tej partyturze są nuty wysokie i nuty niskie. Są chwile ciszy i chwile melodii, a nasza wiara jest dyrygentem tej orkiestry. To wiara sprawia, że gramy melodię, nawet w chwilach ciszy. To wiara sprawia, że znajdujemy piękno, nawet w najniższych nutach. To wiara sprawia, że mamy nadzieję, nawet gdy muzyka wydaje się skończona. A muzyka naszego życia, ona nie kończy się końcem. Kończy się na ciąg dalszy nastąpi. Ona trwa, ponieważ nasza historia to historia wieczna, napisana przez wiecznego Boga. Bóg nie stworzył nas, abyśmy żyli małym życiem. Stworzył nas, abyśmy żyli wielkim życiem. Życiem o celu, o znaczeniu, o wpływie. A jedynym sposobem, abyśmy żyli tym życiem, jest oddanie się Jemu, ciałem, duszą, duchem. Może zadajesz sobie pytanie, ale jak mam to zrobić? Jak mam żyć wielkim życiem? A odpowiedź jest prosta. Kochaj. Kochaj Boga ponad wszystko. Kochaj swojego bliźniego jak siebie samego. I w miłości znajdziesz swój cel, swoje znaczenie, swoje życie. Miłość jest esencją Boga. Miłość jest celem naszego życia. Miłość to jedyna rzecz, która naprawdę ma znaczenie. A kiedy kochamy, stajemy się bardziej podobni do Niego. Zamknij oczy na chwilę I poczuj miłość Boga wypełniającą Twoje serce. Poczuj Jego miłość, która Ci przebacza, Jego miłość, która Cię uzdrawia, Jego miłość, która Cię przemienia. Zabierz to do serca i na modlitwę. Miłość Boga jest odpowiedzią na wszystkie Twoje pytania. Miłość Boga jest lekarstwem na wszystkie Twoje bóle. Miłość Boga jest pokojem w każdej Twojej walce. I na zakończenie tej refleksji chcę Ci zostawić ostatni obraz. Pomyśl o glinianym naczyniu. A do tego naczynia wkładamy wszystko, czym jesteśmy. Nasze słabości, nasze lęki, nasze niepewności, nasze bóle. A na koniec rozbijamy to naczynie. Ale co się dzieje, gdy naczynie się rozbije? Światło. Światło Boga, które było wewnątrz naczynia, świeci na świat. Nasze życie jest jak to gliniane naczynie. Jesteśmy krucy, jesteśmy kruchliwi, jesteśmy niedoskonali. Ale w nas jest światło. Jest światło Boga. A kiedy się rozbijemy, kiedy się poddamy, kiedy oddamy Mu nasze niedoskonałości, światło Boga świeci na świat, pokazując Jego łaskę, Jego miłosierdzie, Jego miłość. Nie bój się rozbić, nie bój się być wrażliwym, nie bój się być niedoskonałym, bo w twojej niedoskonałości ujawnia się doskonałość Boga. W twojej słabości manifestuje się siła Boga. W twoim bólu chwalona jest łaska Boga, więc odpocznij. Odpocznij w miłości Boga, odpocznij w Jego łasce, odpocznij w Jego pokoju, bo On jest z tobą, On cię podtrzymuje, On cię kocha i ma doskonały plan dla twojego życia. Plan pokoju, a nie zła, aby dać ci przyszłość i nadzieję. Zamknij oczy na chwilę. Poczuj obecność Boga wokół siebie. Poczuj Jego miłość, która cię obejmuje, Jego pocieszenie, które cię uspokaja, Jego pokój, który cię wypełnia. Nie jesteś sam. Nigdy nie byłeś, nigdy nie będziesz. Teraz, jeśli możesz, zamknij oczy i pomódl się ze mną. Ojcze umiłowany, łaskawy i miłosierny, przychodzimy przed Twoją obecność w tym momencie, z otwartym sercem i duszą spragnioną Ciebie. Chwalimy Cię, Panie, za to, kim jesteś, za Twoją nieskończoną dobroć, za Twoje nieporównywalne miłosierdzie, za Twoją bezwarunkową miłość, która nas dosięga, nawet pośród naszych błędów. Ty jesteś Bogiem, który nas widzi, który nas słyszy, który nas przyjmuje. Ty jesteś Bogiem, który nas kocha, nie za to, co robimy, ale za to, kim jesteśmy, Twoimi umiłowanymi dziećmi. Jesteśmy Ci wdzięczni, Ojcze, za każdy oddech, za każde uderzenie naszego serca, za każdy wschód słońca, który objawia Twoją wierność. Jesteśmy Ci wdzięczni za walki, za bóle, za niepewności, ponieważ pośród nich uczymy się polegać na Tobie. Pośród nich nasza wiara jest wzmacniana, nasza nadzieja jest odnawiana, a nasz charakter jest kształtowany. Jesteśmy Ci wdzięczni za Twojego umiłowanego Syna Jezusa, który oddał się za nas na krzyżu, abyśmy mieli życie I to w obfitości. Panie, oddajemy Ci nasze udręki. Oddajemy Ci naszą pustkę w piersi, naszą spragnioną duszę, nasze nieustanne poszukiwanie rzeczy, które nas nie wypełniają. Oddajemy Ci nasze zmęczenie, naszą frustrację, nasze rozczarowanie pustymi obietnicami świata. Uzdrowij, Panie, rany naszej duszy. Wypełnij pustkę naszego serca. Odnów nasze siły, abyśmy mogli kontynuować wędrówkę, nie w naszej sile, ale w Twojej. Daj nam, Ojcze, siłę, abyśmy pokonali nasze walki. Daj nam wiarę, abyśmy wierzyli, nawet gdy nie potrafimy zobaczyć. Daj nam cierpliwość, abyśmy czekali na Twój czas. Daj nam mądrość, abyśmy zrozumieli Twoją wolę, nawet gdy nie ma ona dla nas sensu. Naucz nas odpoczywać w Tobie, ufać Twoim planom, poddawać się Twojej łasce. Ojcze, przebacz nam nasze błędy, nasze wady, nasze przewinienia. Przebacz nam, że próbowaliśmy się wypełnić rzeczami, które nie mają znaczenia, że szukaliśmy szczęścia w miejscach, których nie ma, że oddalaliśmy się od Ciebie w naszych poszukiwaniach. Oczyść nasze serce, Panie. Uczyń nas bardziej podobnymi do Jezusa. Naucz nas kochać, przebaczać, służyć. Oddajemy Ci, Panie, naszą przyszłość. Oddajemy Ci nasze marzenia, nasze projekty, nasze plany. Niech się stanie Twoja wola w naszym życiu, ponieważ ufamy Tobie. Niech nasze życie będzie odzwierciedleniem Twojej miłości, Twojej łaski, Twojego światła. Prosimy Cię, Ojcze, aby Twój Duch Święty nas pocieszał, prowadził, umacniał. Niech nas wypełni pokojem, nadzieją, radością. Niech sprawi, że będziemy czuć Twoją obecność w każdym momencie, w każdym oddechu, w każdym uderzeniu naszego serca. A na koniec, Panie, prosimy Cię, aby ta modlitwa, ta refleksja, ta komunia nie była końcem, ale początkiem nowej podróży. Podróży wiary, nadziei, miłości. Podróży, gdzie nasze życie jest całkowicie oddane Tobie, na Twoją chwałę, na Twój hołd. W imię Jezusa. Amen.